To pozwólcie, że zaczniemy. Jesteśmy na drodze w Sadowie. W Sadowie jest wiceprzewodniczący sejmiku z nami pan Adam Orliński.
Dzień dobry.
Jest radny Ziółkowski, jest sołtys pani Agnieszka Staniaszek. Są radni, witam wszystkich bardzo serdecznie. To drugi etap przebudowy drogi w Sadowie, bo pierwsze 700 metrów zostało wykonane w 2019 roku i teraz w 2023 pozostałe metry, w zasadzie blisko 500 metrów, razem blisko 1200 metrów drogi asfaltowej. Szerokość pasa jezdni to 3,5 metra, pobocza 2 razy 75 cm. Obydwa odcinki dofinansowane były z Urzędu Marszałkowskiego. Pierwszy odcinek kwotą 60 tysięcy, drugi odcinek kwotą 150 tysięcy złotych. Ja tutaj dziękuję panu Adamowi Orlińskiemu za to, że nasze sprawy zawsze ma na uwadze, pomaga nam i podkreślam to, że można do pana Adama dzwonić o każdej porze i zawsze odpowie. To duża pomoc. Chcę powiedzieć, że w tym roku z Urzędu Marszałkowskiego otrzymaliśmy duże wsparcie, bo do 5 milionów z Polskiego Ładu zostało dołożone 2,5 miliona właśnie z Urzędu Marszałkowskiego, by do końca można było zremontować oczyszczalnię ścieków. Droga w tej kadencji, która została dokończona. Olszowiec, który był w tym samym czasie robiony, niestety jeszcze czeka na dofinansowanie. Bardzo dziękuję pani sołtys, bo i tutaj oświetlenie, o oświetleniu rozmawialiśmy, stało się faktem. Myślę, że wszyscy mieszkańcy no, mogą w tej chwili odetchnąć i rozumieć, że żeby wykonywać inwestycje, trzeba mieć pieniądze. Nie było wątpliwości, że Rada na zadania drogowe przegłosuje i tutaj to bez sprzeciwu wszyscy radni głosowali za dofinansowaniem tej drogi, za co dziękuję. Proszę bardzo.
To jeżeli można, to bardzo krótko. Szanowni Państwo, ja chcę przede wszystkim podziękować wszystkim mieszkańcom, wszystkim samorządowcom, z panem wójtem, z panem wiceprzewodniczącym, z radnymi, tutaj z panem radnym Ziółkowskim, którzy motywowali nas jako samorząd województwa do właśnie współpracy w ramach tych dróg lokalnych. My prowadzimy to wsparcie już od wielu lat, tak jak pan wójt mówił, i tutaj też pragnę zauważyć jedną rzecz, że wcześniej, we wcześniejszych latach, ja jestem radnym od 2010 roku, w Sejmiku Województwa to na początku były te kwoty po 30, po 40 tysięcy. Wtedy często te drogi robiliśmy takim tłuczniem, żeby ją utwardzić. Z tego już rolnicy, mieszkańcy byli zadowoleni, bo to była diametralna zmiana w porównaniu na przykład z drogą leszową czy totalnie żwirową w wielu miejscach. Teraz udaje się, że przy tym naszym dofinansowaniu 100 czy 200 tysięcy w tych granicach udaje się wspólnie z gminą robić te odcinki asfaltowe. No i to już jest ogromny sukces, szanowni Państwo, bo dla tych mieszkańców, zwłaszcza dla tych gospodarzy, żeby wywieźć stąd ten towar, to ta dostępność drogi asfaltowej, czy żeby tu ustawić ciężarówkę, żeby tutaj naprawdę ten ruch taki był, że tak powiem, płynny, bezpieczny i spokojny dla każdego z gospodarzy i każdego z tych gospodarstw, to taki asfalt jest czymś bezcennym i to jest naprawdę takie ogromne wyzwanie dla nas, żebyśmy te drogi poprawiali. Cieszę się, że samorząd wyższego szczebla jako region, województwo prowadzi taki program wsparcia dróg lokalnych. My w ramach województwa co roku przeznaczamy 30 milionów złotych na te programy i dzięki temu jest możliwe właśnie wsparcie czy to
Paulina Kilkukrotnie rozmawialiśmy o tej drodze, ponieważ mieszkańcy narzekali wcześniej na wiadomo stan, ale jest sukces, droga jest. I chciałabym serdecznie podziękować wiceprzewodniczącemu Sejmiku Województwa Mazowieckiemu panu Adamowi Orlińskiemu za dofinansowanie tej inwestycji, panu wójtowi, radnym oraz pracownikom Urzędu Gminy oraz firmie za solidne wykonanie. Dziękuję.
Dziękujemy.
Bo pierwszy odcinek był dość od razu już był zaplanowany, drugi długo. Także żeśmy tutaj pytali o tą drogę, aż wreszcie doszło to do skutku. Dziękuję bardzo za złożenie, za udało się dofinansowanie i że Rada po prostu zagłosowała za tym, że robimy tą drogę. Dziękuję bardzo.
Jeszcze tylko słowo dodam, że wykonawca jest Drogbet, jest przedstawiciel Marcin Głuchowski i tak jak powiedział, że tutaj ta kontrola społeczna funkcjonowała, a oprócz tego nadzór, który sprawował inżynier Marek Krawczyk i wszystkie parametry tutaj ta droga spełnia. Był odbiór techniczny 30 sierpnia, jest potwierdzony ten odbiór, a mieszkańcy powtarzają, że zarówno jeden, jak i drugi odcinek został wykonany naprawdę solidnie i twierdzą, że tutaj może ciężki sprzęt jeździć. Wolałbym, żeby lżejszy jeździł, żeby dłużej służyło.